Okres nie powinien Cię boleć. A już na pewno nie tak, że zwijasz się z bólu i nie możesz funkcjonować przez kilka dni. Sprawdź, czy nie chorujesz na endometriozę. Endometrioza jest chorobą, która sprawia, że tkanka, która powinna być wewnątrz macicy, rozrasta się w miejscach, w których nie powinna jej być. Jednym z najbardziej popularnych jej objawów jest niesamowity ból podczas okresu. Oczywiście możesz też chorować na endometriozę bez uczucia tego bólu. Dodatkowo endometrioza może objawiać się też bólem przy penetracji. Dlaczego być może po raz pierwszy o tym słyszysz? Seksizm. Kobietom przez lata wmawiano, że ból, jaki odczuwają podczas okresu, jest normalny. Zatem objawy endometriozy są do tej pory lekceważone. Z tego też powodu niestety nie każdy lekarz czy lekarka zna dobrze tę chorobę i wie, jak ją wykryć. Niezmiernie ważne jest, żeby udać się do dobrego specjalisty. Dobrze, ale jeżeli to dotyczy okresu, to czy chorując na endometriozę można mieć dzieci? Tak! Cały czas możesz zajść w ciążę, będzie to trudniejsze, ale nie niemożliwe. Dlatego chorując na endometriozę, warto jest też sprawdzić swoją płodność. I że ból jest oznaką naszego organizmu, że coś jest nie tak. Więc jeżeli podczas okresu nie jesteś w stanie prawidłowo funkcjonować, przebadaj się.